W dzisiejszym odcinku opowiemy o tym, czy istnieje realne zagrożenie rosyjskiej ofensywy na początku przyszłego roku, której ze stron będzie sprzyjała zima, a także o tym, czy istnieje zagrożenie ataku na Ukrainę ze strony Białorusi. Opowiedzą o tym analitycy O S W Andrzej Wilk i Piotr Żochowski. Strona ukraińska kilkukrotnie sugerowała, że może dojść do rosyjskiej ofensywy na początku dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku.
Armia ukraińska musi być przygotowana na taki scenariusz. No, widzimy też, że po stronie rosyjskiej nie zmienia się stanowisko, jeśli chodzi o możliwość zamrożenia konfliktu. Nie, nie są wysyłane takie sygnały na ostatnim kolegium. Putin, na ostatnim kolegium Ministerstwa Obrony Putin jednoznacznie stwierdził, że będzie kontynuowana tak zwana specjalna operacja wojskowa. Minister Szojgu wzmocnił przekaz propagandowy, który oczywiście trzeba realnie ocenić, ale mówił oczywiście o tej wzrastającej potędze armii, armii rosyjskiej, o tym, że będą rozwijane nowe jednostki. I patrząc na zapowiedzi rosyjskie, ja to, to tak skomentowałem prywatnie, że minister Szojgu patrzy na armię rosyjską, chcąc przywołać mit, jej mit z okresu zimnej wojny, ponieważ zapowiedziano odbudowanie pewnych jednostek wojskowych, które nie były rozbudowywane po rozpadzie Związku Radzieckiego. Tu chodzi na przykład o artylerię dalekiego zasięgu czy jednostki piechoty morskiej. Także taki wielki plan został zapowiedziany, że będziemy nadal rozwijać siły zbrojne, będziemy je dozbrajać, nowoczesne uzbrojenie, będziemy wcielać nowych żołnierzy i co ciekawe, oczywiście już tych zmobilizowanych wyślemy do rezerwy, wrócimy do zasady służby kontraktowej. No, ja podchodzę z dystansem trochę do tych oświadczeń, wiadomo, koniec roku, trzeba podsumować wszystko optymistycznie i, i wzmocnić też przekaz polityczny, że Rosja jest, wygrywa tą wojnę wręcz.
Czy zima sprzyja Ukrainie w prowadzeniu działań wojennych?
Generał Zima czy też generał Mróz działa przede wszystkim na korzyść formacji pancernych i zmechanizowanych, które przestają tonąć w błocie i mogą się jakoś poruszać i nie ma tu znaczenia, czy to są wojska rosyjskie czy ukraińskie. Każda strona oczywiście konfliktu powie, że bardziej to nam sprzyja, no ale, ale sprzyja to przede wszystkim wszelkiej maści gąsienicom, no i w dużej mierze też współczesnym wojskowym pojazdom kołowym. Jest powrót do sezonu letnio-jesiennego, gdzie gleba też była twarda na południu. Jest może nawet trochę łatwiej prowadzić działania w zimie, bo duża część, szczególnie w Donbasie, tych, tych takich niewielkich kanałków, dopływów tam jakichś, jakichś strumyków, ona po prostu zamarznie, jest zasypana. Jest to, jest to łatwiejsze do przekraczania wtedy przez jakiekolwiek wojska. I no, sprzyja na pewno działaniom ofensywnym. Jeżeli bym miał wskazywać po którejś stronie jakieś plusy, To niestety po stronie rosyjskiej, ponieważ Rosjanie od wielu lat, jeszcze za czasów sowieckich to było tradycyjne, ale, ale od wielu lat prowadzą prace badawczo-rozwojowe i wdrażają uzbrojenie do potrzeb w warunkach, do działań w warunkach polarnych, czyli ono jest zasadniczo dedykowane działaniom w zimie i nie, nie, nie ma takiej sytuacji jak, jak sprzęt na przykład europejski, który przy kilku stopniach mrozu wysiądzie, no tam jakaś elektronika nie zadziała, no bo po prostu jest, no jednak prowadzenie działań w środkowej Afryce postkolonialnych różni się trochę od prowadzenia działań w Europie. Pod względem technicznym komuś może sprzyjać zima, to raczej Rosjanom, aczkolwiek nie ma jakichś dużych różnic.
Pozostaje pytanie, czy możliwa jest ofensywa z Białorusi.
Widzimy ruch na Białorusi, cały czas widzimy ruch na Białorusi, cały czas praktycznie dzień w dzień coś tam nowego z Rosji na tę Białoruś dociera i trafia głównie do obwodu homelskiego, który w kilku miejscach został wyłączony w ogóle no, z jakiegokolwiek ruchu cywilnego. Są rejony ześrodkowania wojsk rosyjskich. To jest bezpośrednio na północ od Kijowa, też trzeba wiedzieć. I, i też częściowo obwód brzeski. Ja jestem zwolennikiem tezy, że przy takich zgromadzonych środkach, chyba że one systematycznie day by day będą tam narastały. To inna sprawa, ale to faktycznie, tak jak mówią Ukraińcy, to jest kwestia najwcześniej luty, jeżeli to będzie w takim tempie, że Rosjanie mogą zgrupowanie jakieś uderzeniowe sformować na Białorusi.
Co ciekawe, Łukaszenko i, no i, i uważam, że i Rosjanie nie za bardzo myślą o użyciu armii białoruskiej na Ukrainie, bo tak jak już wcześniej też wielokrotnie chyba mówiliśmy o tym, to byłby bardzo poważny problem wewnętrzny dla Łukaszenki, wejście aktywne do wojny z Ukrainą. On jednak chce pokazać swojemu społeczeństwu, że chroni je przed wojną, choć, co jest ważne, Łukaszenko, współpracując bardzo ściśle w sferze wojskowej z Rosją, tłumaczy to własnemu społeczeństwu trochę inaczej, choć również zgodnie częściowo z polityką informacyjną Kremla. Czyli wszelkie przejawy mobilizacyjne na Białorusi, czy aktywność ćwiczeniowa, bo przypomnijmy, Łukaszenka już kilkakrotnie w tym roku zarządzał niezapowiedziany sprawdzian gotowości bojowej jednostek. I nie tylko na odcinku przy granicy z Ukrainą, ale, co trzeba podkreślić, w okolicy północnej granicy, czyli z Litwą czy Polską. I podkreślał, że, i to już od wielu miesięcy podkreśla, że rośnie zagrożenie agresją militarną ze strony Polski lub zorganizowaniem przewrotu przy użyciu przebranych w mundury ukraińskie najemników. To są, to jest, ta narracja Łukaszenki wskazuje na, na to, że on chce grać zagrożeniem bezpieczeństwa Białorusi w swojej też, i to jest potrzebne mu do zarządzania państwem, ale on jednak jest bardzo wstrzemięźliwy, jeśli chodzi o jakieś agresywne wypowiedzi wobec Ukraińców, choć oczywiście potwierdza swoje uczestnictwo w specjalnej operacji wojskowej rosyjskiej. Co jest ważne, no wiadomo, że te całe powtarzalne przekazy informacyjne czy, czy o aktywności Rosjan na, na Białorusi, czy przygotowywaniu się armii białoruskiej do jakichś działań bojowych powodują to, że strona ukraińska musi, musi cały czas utrzymywać na granicy z Białorusią jakieś siły wojskowe, które no, muszą się liczyć, znaczy są potrzebne po to, żeby właśnie opóźnić taką, taką ofensywę lub ją wręcz uniemożliwić. Ja też przypomnę, że przez te kilka ostatnich miesięcy Ukraińcy dokonali bardzo dużego wysiłku, jeśli chodzi o ufortyfikowanie granicy z Białorusią, żeby utrudnić po prostu hipotetyczny czy potencjalny postęp wojsk w kierunku, na tak zwanym kierunku wołyńskim czy kierunku kijowskim. Biorąc pod uwagę, że Rosja, tak jak powiedziałem przed chwilą, nie wykazuje, nie wysyła sygnałów gotowości do przerwania ognia, strona ukraińska też stwierdziła również, że nawet okres świąteczny nie będzie okazją do jakiegoś symbolicznego przerwania ognia, ponieważ te, wojna nadal trwa. Rosjanie, no wchodząc w tą taką pętlę agresji wobec Ukrainy, tak jak przewiduję, będą jednak nadal próbować posuwać się, szczególnie w rejonie Donbasu. Czyli bo, dlatego, że Rosjanie potrzebują ciągle symbolicznego zwycięstwa, to jest zajęcie Bachmutu, to jest zajęcie kolejnych miejscowości, czyli wyparcie Ukraińców na wschodzie Ukrainy, na wschodzie, południu Ukrainy. I, a z drugiej strony Ukraińcy wskazują, że dla nich priorytetowym kierunkiem jest na przykład Melitopol. Także też nie możemy wykluczyć, że przy sprzyjających warunkach Ukraińcy będą próbować szarpać dalej Rosjan na południu. No wiadomo, chodzi o odcięcie tej drogi lądowej łączącej Krym, okupowany Krym z resztą Rosji. Kiedy rozważamy ofensywę lądową rosyjską, jej możliwość, jej kierunki, no trzeba jednak przypomnieć, że to, co jest potrzebne Ukraińcom, żeby ta ofensywa okazała się nieskuteczna lub, lub była bardzo ograniczona, to jest jednak to, o co cały czas apeluje prezydent Zełenski, czyli o dostawy nowoczesnego uzbrojenia. Wiemy, jaka jest sytuacja z energetyką na Ukrainie. Grozi poważny kryzys, taki zimowy z braku energii, ale to też pokazuje, jak ważne jest dostarczenie nowoczesnych systemów obrony powietrznej, ponieważ Ukraińcy umieją to wykorzystywać i pokazali to wielokrotnie. Ale ciągle, ciągle Rosjanie zachowują potencjał uderzeniowy. To jest też to kolejne pytanie otwarte, czyli takie <laughs> powtarzające się pytanie, kiedy Rosjanom skończą się rakiety? No one się nie kończą. Tu rzeczywiście nawet sami Ukraińcy wskazują, że jeżeli chodzi o produkcję pocisków manewrujących, to zdolności rosyjskie wynoszą około czterdziestu rakiet miesięcznie, a, a i tak oprócz dronów, które wykorzystują do atakowania Ukrainy, Rosjanie dysponują jednak bardzo dużymi zapasami systemów rakietowych S trzysta, które też również, choć one <laughs> służą w sumie do obrony powietrznej, ale również w ich wydaniu zaczęły służyć do bombardowania Ukrainy i niszczenia właśnie między innymi obiektów infrastruktury krytycznej.
To wszystko na dziś. Dziękujemy za obejrzenie tego materiału i zapraszamy do subskrybowania kanału O S W.